Nowe magazyny już albo lada chwila w kioskach. I bitwę tutaj stoczy nie tylko wóz z Garmadonem, ale i właśnie te magazyny stoczą bitwę o to, który z nich jest najlepszy. E, czy będą turbo odlotowe jak turbo kostium Batmana, czy upiększą nasze życie? To się zaraz okaże, e, więc zostańcie na tym przeglądzie. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. No dobrze widzicie, no kolejny numer LEGO Ninjago Legacy jest już w moich rękach, tak i zarówno Batmana, jak i Księżniczki. Z tego co wiem, to na dzień dzisiejszy Batman jest tylko w kioskach, ale te pozostałe lada sekunda też się tam pojawią. O ile dzisiaj jeszcze ich nie ma, ale chyba jeszcze nie. Moi drodzy, Batman czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli stała cena od dłuższego czasu. Mm, e, numer jeden na dwa tysiące dwadzieścia jeden i Super Heroes Batman z kostiumem. Oczywiście magazynom się przyjrzymy także mm, i dodatkom, a także spokojnie zostańcie, chociaż magazyny, nie powiem, przejedziemy sobie tak powierzchownie. Ja się już trochę martwiłem, bo dla mnie ten turbo kostium jest jakby nie do końca jasny, martwiłem się, że nie zostanie poruszony w komiksie. Na szczęście w komiksie poruszony zostaje. Tutaj generalnie w komiksie Batman walczy z kobietą kot i, i z takim turbo kocurem, można by powiedzieć. I czekajcie, gdzie się pojawia? Jest, pojawia się ten strój, także jest wszystko tutaj wyjaśnione. Trochę się wahałem, po co mu tutaj ten harpun, ale nawet bez przejrzenia komiksu stwierdziłem, że dobra, faktycznie do chytania się różnych rzeczy jest to jakoś wytłumaczone. Jeżeli chodzi o, o tutaj jeszcze grę, to mamy dołączoną. Cóż, jeszcze może kiedyś na mój kanał gamingowy bym taką wrzucił, dziś już nie. Dziś gramy w poważne gry, w sensie jak, jak Minecraft <laughs> chociażby. E, niezwyciężony duet, moi drodzy, nie ma komiksu, natomiast jest zapowiedź kolejnego numeru, a w kolejnym numerze otrzymamy Robina na ratunek. Robina, który ma, to są chyba krótkie, zginalne nóżki, jeżeli dobrze widzę, byłoby super, bo inaczej to tak ten numer jest, powiedziałbym, taki sobie. Jeżeli to są zwykłe nogi, no to też słabo, chociaż to mogą być, nie, krótkie, krótkie. E, no bo deska taka trochę parodiowa, ta konstrukcja, bym powiedział, aczkolwiek jak większość pojazdów z Bat w nazwie, tak? E, tutaj również niedługo będzie ten numer, ale o, musimy jeszcze poczekać chwilę na niego. Jeżeli chodzi o LEGO Księżniczkę, czyli jeden z moich ulubionych magazynów ze względu na dodatki, również cena tutaj wynosi czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, również jest to numer jeden na dwa tysiące dwadzieścia jeden. No i cóż, tutaj mamy też przepełnienie komiksami, zagadkami, łamigłówkami oraz kolorowankami, co natomiast znajdziemy, o, tutaj jeszcze mamy te łamigłówki, o których mówiłem. Co natomiast znajdziemy, jeżeli chodzi w zakładce konkurs, no to znajdziemy tutaj konkurs do wygrania, między innymi ta książka, a nawet cztery razy taka książka. A w kolejnym numerze tego magazynu, jakże świetnego, dostaniemy coś super. Kuchnia Kopciuszka, Kopciuszka z gołębiem i miotłą. I tutaj naprawdę dostaniemy kilka ciekawych elementów, nie tylko gołąb, miotła, łyżka, czy ten diament w takim kolorze, to są rzadkie elementy, ale na przykład fajnie to się też zgra z LEGO Friends, które w podobnym okresie wydadzą pizzerię, więc jak dla mnie super. No i magazyn Ninjago Legacy, który oczywiście jest droższy, ponieważ zawiera aż dwie figurki, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale numer też jeden na dwa tysiące jeden. Format również trochę większy niż tamtych gazetek. W ogóle coś ciekawe, tu jest taki jeden obrazek, który już by sam w sobie mógł być fajnym plakatem. O, mam na myśli to. Wiele Garmadonów, ale spokojnie. Nie, dobra, nie będę wam spoilerował. Czytałem ten komiks na szybko, ale nie chcę wam psuć niespodzianki, bo naprawdę sam pomysł na komiks mm, też fajny. Fajny jest też bardzo ten plakat tu na środku, mm, akurat nie z Kolem, ale z Mrocznym Władcą. Ja go chyba zawieszę na swoim tle. No i jak, jak zawsze więcej łamigłówek, trochę informacji o bohaterach, o protagoni- protagonistach i antagonistach, epickie pojedynki. To jeżeli chodzi o mm, zapowiedź kolejnego numeru, oto zaraz, bo właśnie mamy tu zestaw, którego ja miałem. Gdzie jest Krzysztof? Krzysztof Krawczyk! Jest Krzysztof u góry, niby Jacob, ta nikt się nie nabierze, to jest Krzysztof Krawczyk. Zestaw u mnie był, jeżeli nie widzieliście recenzji, serdecznie was zapraszam. Um, fajnie, że tu mamy ich przedstawionych z boku. O, ekstra, mogę się bliżej zaznajomić, super naprawdę. No i kolejna gra planszowa, yy, która mogłaby trafić na mój kanał gamingowy, ale nie trafi. No i zapowiedź kolejnego numeru, gdzie, no cóż, znów dostajemy laszę. Czy to jest trzecia albo nawet czwarta lasza w historii tego magazynu? Chyba tak. No i kola w takiej oto wersji. A teraz przyjrzyjmy się może dodatkom z tego, z tego, tego, tego. No bo tutaj chyba nie ma nic nie wiadomo jak porywającego. Jadąc od najlepszego dodatku do najsłabszego, mimo wszystko będę tu uważał, że nie wiem, czy nie najlepszym jest Lego Księżniczka. Mam tutaj taką lekką, no właśnie, ni to fotel, ni to leżanka, no bo leżanka chyba dla zwierzątka to byłoby najlepsze określenie, ale podoba mi się, że tu od dołu zostało wykończone to nie zwykłymi groszkami, a wiecie, tymi kwiatkami. No to to jest fajne, bo w kolorze złotym to nie jest jakoś często, a na przykład do rzeczy ninjagowych się przyda świetnie. Taka leżanka, taki oto też stojaczek na szminkę oraz na szczotkę do włosów. Szminka też nie jest jakimś częstym elementem, więc też fajnie, że tutaj została ona dodana przed to lustro. No właśnie, lustro, które długo się obawiałem, że to będzie naklejka, ale mówię, no jak, no w gazetach naklejkach tego jeszcze nie było, więc dziś moja wiara była, że to jednak nadruk i to jest, moi drodzy, nadruk i widzicie Lego, można, można jak się chce, to nawet do gazetek. I to lustro tak średnio odbija, więc tutaj na to nie liczcie, nawet jakieś brudy bardziej tu widać niż odbicie. Co ciekawe, w ogóle to jest weneckie też lustro, bo z drugiej strony, o widzicie, przebija, przebija, także to może robić za weneckie lustro przebijające i mi się ten element bardzo podoba. Troszkę mniej podoba mi się na przykład tu na tym perfumie, że mamy takie zakończenie, to w ogóle przypomina mi mocno Kobi, a przecież nie jesteśmy na moim kanale z alternatywnymi klockami W T F Kloc, tylko na Klockozaurze, gdzie jest Lego się znajduje. Moi drodzy, natomiast ten element średnio pasuje. Serio, nawet gdybym go w miksie znalazł, to bym pomyślał, że to jest jakiś kurde Kobi, od razu bym go odrzucił. A taki element oczywiście nie jest nowy, więc wiecie, jest jeszcze korona, jest stojak na tą koronę, no i dwa takie tu elementy. Może nie jest to nie wiadomo jak porywające, tak jak przyszły numer, ale jednak szminkę, lustro, no jednak to w jakiś sposób i te dwa elementy muszę docenić. Jeżeli chodzi o dalej kolejność, no to później ustawiłbym tutaj ten oto numer, chociaż no niestety, no jeżeli chodzi o Garmadona jest trochę lepiej, bo W jest to W, który już się pojawił. Chociażby w magazynie ze Skulkinem, w tej wersji Ninjago Legacy, więc troszkę nie rozumiem tutaj tej decyzji, czemu on zostaje powtórzony. Aczkolwiek wiecie, no jeżeli ktoś tam tego nie miał, bo na przykład nie lubi Skulkina, no to wiecie, no to tu ma świetną okazję, żeby go teraz nabyć. O, proszę, on jest w tej wersji. On również pojawił się u mnie na recenzji y, chociażby y, Perły Przeznaczenia, bo to jest tak, jest ten w wersji Legacy, e, w Perle Przeznaczenia. On się w ogóle pojawił w dziewięciu aż setach, więc to mówię, nie jest jakoś unikatowe. Wygląda, o, jeszcze wam tak pokazuję teraz tu, mm, broda tu i z tyłu ten smok. Okej, oczywiście figurka jest super, natomiast mówię, nie jest jakaś nie wiadomo jak rzadka. Jest po prostu figurką, która już się pojawiała i właśnie niestety nawet w magazynach um, LEGO Ninjago Legacy. Bardziej rarytasowy jest ciut nasz um, Garmadon, który cóż, tu akurat w wersji dwuręcznej, nie czteroręcznej, ale ta figurka pojawiła się tylko i wyłącznie w takiej wersji w dwóch um, setach. E, ciałko to znamy, ale buźkę ma um, taką moją, żeby się przyjrzeć. Także w dwóch setach to już jest większa rarytasowość, w dwóch, przy czym to jest jedna w gazetce, a drugi był ten zestaw czteroplusowy z zeszłego roku. Także to nie jest zbyt częsta figurka. I na sam koniec leci niestety Batman. Niestety Batman, bo dla mnie to jest nie tylko kopia tego, co dostaliśmy w jednym z pierwszych numerów, gdzie tam też miał taki multitool na plecach, tylko z jakimiś narzędziami. No tu jest może niby trochę lepiej, ale w sensie gdyby tamtego numeru nie było i byłby ten wydany, to byłoby znacznie lepiej. Teraz no to mam mm, wrażenie, że znów dostajemy to samo, tylko zamiast multitoola na plecach mamy tutaj odsilniki. No jednak uważam, że się tu nie postarano. Nie jestem pewny, czy on już był w jakiejś gazetce, czy nie, ale mam wrażenie, że ja już dokładnie takiego Batmana skądś posiadam. A że nie mam zbyt dużo zestawów, no to musiałby być raczej z, z, z gazetki. No ale napiszcie mi w komentarzu, on był w gazetce w tej dokładnie wersji? Wydaje mi się, że tak. I tutaj nawet ten hełm bez, bez dołu nie ratuje e, sytuacji absolutnie. No po prostu dla mnie, jeżeli macie takiego Batmana, to oczywiście nie ma szans, żeby go kupić drugi raz. E, więc dla mnie, mówię, trochę, trochę, trochę akurat słabo. I podsumowując, no ogólnie teraz to, co dostaliśmy w dniu dzisiejszym, nie jest zbyt fenomenalne. No jest okej, jak najbardziej, wiadomo, też cena nie jest taka, żeby sobie tego żałować, ale zdecydowanie były lepsze numery i zdecydowanie lepsze numery jeszcze nadejdą, także spokojnie, to nie jest tak. Jeżeli nie posiadacie którejś z tych figurek, no to lepszej okazji do zdobycia ich w takiej cenie nie będzie, więc na pewno, jeżeli jednak posiadacie, to zapewne te numery was nie zainteresują. Ale na pewno powinien zainteresować was LEGO Księżniczka, bo tu elementy są ciekawe i bardzo wątpię, że też takie mieć będziecie. Ja wam dziękuję dzisiaj za kolejny odcinek na moim kanale. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy się widzieli w kolejnych, a żeby tego nie przegapić, kliknijcie subskrypcję, a teraz przejrzyjcie się jeszcze w lustrze na koniec. Nie, nie przejrzyjcie się, bo nie ma ostrości. Weźcie Rutinoskorbin. Bye!